Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Indie Przeglądarka. Dzisiaj mamy grę, która nazywa się Failman. Człowiek porażka, człowiek... No po prostu człowiek porażka, człowiek, któremu nic się nie udaje tak, jak powinno się udawać. Znaczy jemu się udaje, albo jemu się udaje, wydaje, że mu się udaje, tylko no mu się nie udaje, bo to mu się wydaje tylko czy coś. Zacznijmy bez pieprzenia, bo to już naprawdę zaczynam się gubić w zeznaniach. Addicting Games. Link macie w opisie w razie czego.
Y.
Play. Best games to play twice. Dobra. Puść mnie. Ja będę tłumaczył, o co tu chodzi. No tu nie trzeba nic tłumaczyć.
Fail Man, the man who fails.
Failman, the man who fails. Czyli człowiek porażka, człowiek, któremu się nic nie udaje. W skrócie. Więc nie ma co pierdzielić. More games, select level. Ile mamy leveli? No mamy 20 poziomów, na to wychodzi. Dobrze, dobrze, może być, może być, może być. No to zaczynamy, start game. No cash, no nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy, no nie ma, nie ma, nie ma, no jak nie ma, to nie ma, nic nie poradzisz. Ale można na przykład tu, bach! Masz pieniądze. Wszystko już, ale policja, no i dupa, i w tyle się wzbogacił. Hintsy mam włączone, to nie jest dobre. W sumie wezmę back. Hintsy wyłączę, żeby nie było zbyt łatwo, bo już wiem, co to jest, te hintsy. Czyli po prostu, dobra, zrobimy to jeszcze raz. Albo select level, drugi poziom. Okej, co my tu mamy? Dziewczynko, chciałabyś balona. Dobra, masz balona. O, cholera. Ale chciała balona? Chciała? To ma. Ma? No, o to chodzi. Mamy kałużę. O, w mordę jeża. Coś tu nie udało się tak, jak być powinno, nie poszło za bardzo. Ej, ty... Zaraz, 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 co ty chciałeś w ogóle zrobić? Chciałeś mu, nie wiem, pomóc jej jakoś, to pogorszyłeś tylko robotę, stary. Nie bez powodu nazywają cię Failman. Come on. To teraz trzeba... W tych grach chodzi o to... Szukasz po całym ekranie miejsca, w którym kursor się zmieni. To jest właśnie esencja tych gier. Failman! Co by tu zrobić? Wąż strażacki. No dobry pomysł, dobry pomysł, dobry. Woda. No, to taka lipa trochę. Coś ta woda nie bardzo chce współpracować. Zobacz. Ciekawe. Mogę to jakoś podłączyć, czy coś? Czekaj, czekaj, ja zaraz będę wiedział. O, w mordę. To chyba nie jest...
Ale jemu się wydaje, że on wszystko dobrze robi. To jest niesamowity typ. Ła, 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 ła. Ła, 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 ła. Ty nie bij jej. Halloween. Nie mam pojęcia, co się w tej grze dzieje. Po prostu ktoś mi w ogóle podsunął tą grę, nie? Woda. Ktoś mi podsunął tą grę, żebym zagrał, nagrał ewentualnie. O, masz, zobacz. Ty, a czy to na pewno jest woda? To nie jest woda, to jest ropa. <laughs> Ale napił się, napił. Ma cokolwiek do picia ma, no. Boże. Okej. Nie wiem, ja nie wiem, co ja robię w tej grze. To jest po prostu takie... To takie turbo dziwne rzeczy się tutaj dzieją, że naprawdę to jest... Wow. Dobra, co ja muszę tu zrobić? Failman. Aha, no... No nie wyszło, już mi się wydawało, że kurde, no to teraz to coś pomoże, nie? Społeczeństwu się przyczyni do czegoś. Oh no. Myślałem, że się przyczyni społeczeństwu, ale widać nie. Dobra, w którym miejscu to ciapnąć teraz? No, babki to raczej nie będę tutaj... Tego kota trzeba ten... Podejrzewam, że trzeba drzewo ściąć, nie? No, jakby to powiedzieć, to kota się udało uratować, nie? Kot... Taka zafascynowała. Mężu, otworzysz wreszcie to wino!
Staram się, ale nie idzie. Trzeba posmarować, bo nie za ciasno.
Znaczy, nieważne. Co ja tu muszę zrobić właściwie? I d, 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 d. U. Ops. Ale weź drugą stronę! Ty kretynie. W tym momencie to nie Failman odwalił kaszanę, tylko ten koleś. To jest naprawdę dziwny koleś. No ale czego się można było spodziewać pod tym... Alright? Actually, to nie było takie wcale złe. Oprócz tego, że te ryby zdechną pewnie bez wody, no to nie było takie złe, więc... Ten poziom miał sens. Przecież póki co to dobrze idzie, ja nie wiem, o co chodzi.
No to wszystko jest spoko. Te dwa poziomy, które ten teraz i ten wcześniejszy, no ja tam nie widziałem niczego takiego za bardzo tragicznego. Level. Pierwszy raz failiłem w levelu, matko. Ciekawe. F. <laughs> What the fuck? Okej. Fail. O, jakież to słodkie. A co ty musisz zrobić? Co ty chcesz zrobić im? Chcesz obciąć te linki czy coś? Poczekaj, tu trzeba pewnie coś... Jakiś sabotaż, jakiegoś Wiesz co? Właściwie to nie jestem na ciebie zły, ja bym to ci w tym momencie bym ci rękę uścisnął, kolej. <laughs> Ja też nie lubię par. Dobrze, dobrze. Open, open, close, open, close, dobra, co by ty zrobił? A, czekasz na kobietę i kobieta się spóźnia. No to jak w życiu, życiowe to. <laughs> Ja pierdolę. Come on! You can't be serious! You can't be... Taką laskę żeś zostawił dla tego czegoś? Naprawdę? Chłopie, ty lecz się! Tobie coś, ty chory na mózg jesteś. O, level failed. Kto by się spodziewał? Aha, czyli nie mogę na autobus klikać, dobra. Dobra, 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 level 17. Ta gra nie jest jakoś mocno długa. A, no zobacz, czyli jednak moje myślenie jest poprawne w tej grze. No udało się, chociaż nie tak jak powinno, ale udało się. Ty, zobacz.
A to paskudy, weź go zabij.
Znaczy zabij, weź go zniszcz. Czemu żeś go w dupę kopnął? Justin Bieber. <laughs> Ja nie mogę. Czemu żeś go w dupę kopnął? Uratowałeś go, a później go w dupę kopnąłeś. O co chodzi? What the fuck? Coś ty zrobił? Ty no, jaki fail, tu ja bym też pogratulował. Ty zobacz, zaćmienie słońca, niemożliwe. O matko. Tragedia! O nie! Ciemno! Co, level failed? Co ja mam zrobić? O. Ale po co? Dlaczego? Dlaczego ty? Co to ty chcesz? Zostaw! Czemu? Dlaczego? Co ci to zawiniło? Co ci to zawiniło? Jeszcze raz, bo przewinąłem. Jeszcze raz. Muszę jeszcze raz zobaczyć, co on tu odwalił za kaszanę. Rozpierdzielił to.
Who fails.
Epic fail. I praktycznie zrzucił na ziemię kawałki ognistej skały, tak? Tak, skały, które się paliły, spadły na ziemię dzięki niemu. A po co on to w ogóle rozwalał? Przecież to by minęło chyba. Failman. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o tą grę. 11 minut. Krótka jest ta gra, ale taka przyjemna, taka zwariowana. Lubię takie gry, takie <laughs> tego typu. Nie jestem w stanie opisać, co mi się w tej grze podobało, po prostu ta gra mi się podobała i tyle jestem w stanie określić, powiedzieć i tyle. Także to by było wszystko na dzisiaj. Na teraz, raczej nie na dzisiaj, pewnie macie jeszcze drugi odcinek jakiś, jakaś seria regularna. Tam wiecie, no tam możesz sobie obejrzeć, albo wejść i na przykład komentarz napisać. Może być, albo sprawdzić opis i tam są, wiesz, inne playlisty. Albo wejść na kanał, to masz jeszcze inne playlisty. A jak wejdziesz na playlistę, to masz filmy nawet, chłopie, takie masz tutaj ułatwienia. Tylko wejść i oglądać, naprawdę, to nie, to jest... Wchodzisz, oglądasz wszystko darmo, tam nie ma żadnej tej, że coś, nawet lokowań produktu nie ma, nie? To jest, wow, jest lepsze niż telewizja, chłopie, no. To dawaj, możesz iść oglądać. To teraz kończę odcinek, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.